Cześć, z tej strony Maja. Dzisiaj pokażę Ci, jak i gdzie zalogować się, aby uzyskać dostęp do dodatkowych materiałów programu Powszechnej Dwujęzyczności. Zapraszam! W przeglądarce wpisz dwujęzyczne dzieci kropka p l. Jesteśmy już na stronie programu Powszechnej Dwujęzyczności. Zobaczysz tam panel zakładek. Nas dziś interesuje ta ostatnia, czyli Zaloguj się. Proszę, kliknij na to. Jeśli jesteś posiadaczem zestawu nauczycielskiego lub domowego, albo jesteś koordynatorem naszego programu, bądź chciałbyś nim zostać, znajdziesz tu przejście do odpowiedniej strony logowania. Widzimy teraz cztery możliwości. Pierwsza jest dedykowana osobom, które posiadają materiały w formie box. Proszę, kliknij na opcję Zaloguj się. W środku swojego boksa znalazłeś karteczkę z indywidualnym kodem produktu. Przygotuj ją teraz, ponieważ będzie ona nam potrzebna. Wystarczy, że podasz adres e-mail placówki bądź Twój indywidualny adres, którym będziesz się zawsze logować, i podasz otrzymany kod dostępu, aby znaleźć się w miejscu, gdzie są dodatkowe materiały. Proszę, zobacz, jak ja to robię. Jeśli jesteś jednak użytkownikiem formy iBOX naszych materiałów, w tym momencie, kiedy klikniemy Zaloguj się, zostaniesz przekierowany do strony logowania w portalu Bilingual Future. Znajdziesz w nim piosenki, filmy oraz wszystkie materiały dydaktyczne potrzebne do pracy z dzieckiem w programie właśnie w formie elektronicznej. Jeśli nie masz jeszcze konta, proszę, zarejestruj się. Jeśli jesteś już naszym koordynatorem, ta opcja logowania będzie właśnie dla Ciebie. Proszę, kliknij Zaloguj się, a zostaniesz przekierowany do strony, która poprosi Cię o podanie adresu e-mail i kodu. Po zatwierdzeniu tych danych znajdziesz się już we właściwym miejscu, gdzie znajdziesz wszystkie materiały niezbędne do pracy. Jesteście może zainteresowani współpracą z nami? Wystarczy, że wypełnicie formularz kontaktowy i wyślecie go do nas. Nasz pracownik skontaktuje się z Tobą w ciągu dwudziestu czterech godzin i omówi wszystkie kwestie. Czekamy na Ciebie!